Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej epickiej bitwie. Zaczynam się śmiać, ponieważ y, często mówiliście, żebym pokazywał bitwy epickie na jakichś szrotach, a nie na jakichś dobrych maszynach. Także bardzo proszę. <laughs> Nadarzyła się okazja. Powtórkę przesłał Przemek dwadzieścia dziewięćdziesiąt pięć na S U sto Y, którego ja osobiście traktuję jako szrota. Są oczywiście miłośnicy tego czołgu i będą go bronili za wszelką cenę, natomiast dla mnie to jest absolutnie nic więcej aniżeli pancerna stodoła. Ma kopnięcie, to działo i to tyle, koniec zalet. Natomiast ogromna sylwetra, sylwetka, brak pancerza, brak mobilności. No naprawdę, brzydkie to niesamowicie, nie wiem, kto to w ogóle skonstruował. Dobra, ale obejrzyjmy sobie może działo. Mamy tutaj dosyć ciekawe pociski, ponieważ jedne mają sto dziewięćdziesiąt sześć przebicia i czterysta czterdzieści uszkodzeń, a pociski premium, co ciekawe, mają zmniejszoną penetrację, czyli sto siedemdziesiąt jeden, ale za to zwiększone uszkodzenia pięćset dziesięć przebicia, także dosyć interesująco. I H E sześćdziesiąt pięć przebicia i pięćset osiemdziesiąt średnich uszkodzeń. S U sto Y, czołg premium szóstego tieru, który naprawdę, naprawdę jest ciężki w graniu. To jest tak, że mamy kopa, tak, to jest prawda, można strzelić fajnego, fajnego strzała, ale po tym jesteśmy absolutnie bezbronni. To jest ogromny kolos. Sylwetka jest gigantyczna wprost, bez pancerza. Tam po prostu wchodzi wszystko. Od każdego tieru. Dingi to jest przypadek. Na razie Przemek ustawił się gdzieś tutaj w tym miejscu takim, o, no i kalafior. I mamy teraz ładowanko. Dosyć długie oczywiście jak na te tiery. jeden do trzech. Pada nam tyłeczek, że tak powiem. Tu arta tylko broni naszego tyłka. Próba jeszcze pocelowania w tego R L-a. Udało się zdjąć za trzysta czterdzieści. Mamy pierwszy frag. Bitwa absolutnie nie będzie obfitowała w duże ilości expa czy obrażeń, natomiast naprawdę końcówka będzie bardzo ciekawa. A i tak jak mówię, jeśli nie graliście tym czołgiem, a będziecie się mądrzyć, że e, każdy by to wygrał, to zagrajcie sobie S U sto Y, <laughs> jak tym się po prostu gra i zobaczycie, jak ciężko tym w ogóle wygrywać jakiekolwiek pojedynki jeden na jeden. O ile nie zone-shotujemy przeciwnika, to jesteśmy w czarnej, że tak powiem. trzy do siedmiu. Wszystko zaczyna nam się sypać. Losowanko jest bardzo dobre. W innym przypadku w ogóle ten czołg na ósemkach, na siódemkach to jest takie mięso armatnie. O, strzał po jarzmie. Bardzo ładnie. Fartowny ding. Fartowny ding. pięć do ośmiu. Padają nam plecy. Odwracamy się tą stodołą, totalną, wielką stodołą. Czekamy, aż coś wyjedzie i będzie można to po prostu zone-shotować. Tak jest. W końcu jakieś atuty musi ten pojazd mieć. Natomiast jeśli byście się zastanawiali, czy coś takiego kupić w jakiejś wyprzedaży, nie, nie polecam. <laughs> Naprawdę. Nie kupujcie tego. T dwadzieścia pięć, czterysta sześćdziesiąt. No ma kopa, ma kopa, tak? Niektórzy mogą to, po, powiedzmy, polubić. Ale zobaczcie, jak to długo ładuje. Jakie to jest ogromne. To na pewno nie dingnie. Wyjeżdża pod lufę. Pod lufę centralnie. Ale mamy teraz problem, bo drugi, który wyjeżdża, na szczęście nie trafił. Mamy cztery fragi, osiem do dwunastu. No, kolega... <laughs> No, totalnie bez sensu, zobaczcie. Plum! Spoko, przestraszył się pancernej stodoły. Bywa i tak. No, coś kuriozalne. W ogóle ta bitwa będzie bardzo dziwna i, i nie spodziewajmy się tutaj niczego więcej, aniżeli po prostu dużej ilości dziwności. dziewięć do dwunastu zostaje Churchill, siedem I K V sto trzy, Panzer coś tam, Toaster cztery C i trzy artki. <clears throat> Jesteśmy teraz złapani na przejeździe i naprawdę Przemek ma duże problemy. Prędkość maksymalna to trzydzieści pięć na godzinę, ale prawie że nieosiągalna w normalnych warunkach. Teraz widzimy dwadzieścia osiem, trzydzieści, ale szwart. Ding jeszcze od tyłka. Każdy taki ding w takiej sytuacji może być na wagę złota. dziewięć do trzynastu. Mamy sześć maszyn wroga i zostaliśmy w tym momencie sami. No i teraz jest sytuacja taka, że przeładowanie to jest kilkanaście sekund, zero pancerza, zero mobilności. No i zagrajcie czymś takim. Naprawdę, polecam zagrać S U sto Y, żeby się przekonać, jak cholernie ciężko tym po prostu się wygrywa bitwy. No dobra, oglądamy. dziewięć czternaście, jeden na sześciu. Został Przemek w hapsach, przewaga czterysta czterdzieści trzy kontra tysiąc osiemset czterdzieści osiem. Te trzy arty nie wróżą też niczego dobrego.
Nietrafienie w tą stodołę jest naprawdę dosyć ciężkim zadaniem. Mamy przeładowanie na pocisk złoty, czyli zmniejszona penetracja, a zwiększone obrażenia. Churchill siedem, czterysta osiemdziesiąt osiem, ależ snapshot, ależ fart. Duży fart Przemka, że trafił bez mierzenia, a to działo nie skupia wcale bardzo szybko. I zdjął na hita czego Churchilla siedem. To był jeden z kluczowych elementów tej bitwy. dziesięć do czternastu, sam na pięć czołgów. Żeby oczywiście zrobić wyciąg na takiej maszynie, to dobra. Znowu z biodra, za wszystko. sześć fragów, trzy arty strzeliły. Żeby zrobić wyciąg na takiej maszynie, kończąc myśl, to trzeba mieć niestety farta, że wrogowie nie zajadą nas z dwóch stron przynajmniej, bo inaczej wiadomo, że nie da się kompletnie nic zrobić. Na razie Przemkowi się udaje, ale teraz jest problem. Zero wieży, zero mobilności. Ten I K V nas złapie po prostu na gęsi przy próbie wyjazdu. Trzy arty, które już, już w nas mierzą. A za chwilę może dojechać kolejny czołg, który można zajechać od tyłu. Bardzo trudna sytuacja, naprawdę trudna sytuacja, w której Przemek jest no bardzo, bardzo teraz uwięziony. Niestety I K V nie chce wyjechać. My jeśli pod niego wyjedziemy, dostaniemy A. Darmowego strzała, B. Oczywiście pewnie gąskę i będzie po zabawie. Tutaj wystawia się pod te trzy arty. Próba jakiegoś manewrowania, ale zobaczcie, no to nie ma mobilności. To nie ma mobilności, jest wielkie, bez mobilności. Idealne trafienie dla arty. Trudna sytuacja, bardzo trudna sytuacja. jedenaście do czternastu. Przemek decyduje się na objechanie, ale na plecach pojawia nam się arta. Zaczyna się robić bardzo wesoło. I K V nie zdążył się obrócić, bo inaczej byłaby gąska. Teraz Przemek nie wie, co ma robić. Czy odwracać się na I K V, czy odwracać się w stronę arty. Arta jest z lewej, zaraz nas zajedzie. I K V z prawej. No, zróbmy coś, zróbmy coś. Jest arta, gdzie jest arta? Próbuję. Zone-shotował I K V-a. Arta na tyle. dwieście osiemdziesiąt siedem. Niesamowity fart. Dostałem dwanaście H P. <laughs> siedem fragów, dwanaście H P. Fart, no... One shot, kolejny, ósmy frag na arcie. Jak to się stało, że ta arta nas nie zdjęła? Naprawdę, cud! To jest cud, że coś takiego się wydarzyło. Ale w epickiej bitwie, jak wiecie, musi wydarzyć się jakiś cud, jakiś kuriozum, jakiś niesamowity fart, żeby myśleć o wygranej. Teraz mamy sytuację dwanaście H P kontra czterysta trzydzieści. Został Przemek na dwie arty, które no teraz już raczej nas zabiją. No po prostu nie ma innej opcji. Cały, cały czas załączony ten pocisk premium, który ma pięćset dziesięć średnich uszkodzeń. No i dobra, szukamy teraz arty. Szukamy arty. Gdzie jest arta? Bo to jeszcze nie koniec tej bitwy. Emocje się jeszcze nie skończyły. Jak na razie Dużo szczęścia, dużo fartownych strzałów jest! Pojawia się ta artka, chyba bez spota. Co dziwne, Przemek się nie zaświecił. No i dobra, wiemy, gdzie jest jedna arta. Zostaje nam jeszcze druga artka. No i dobra. Przemek zaczyna kapować. I spróbuję teraz sprowokować którąś z tych art do wyjazdu. Zobaczymy, co z tego będzie. Mamy na razie Radleya Waltersa, dwa tysiące sześćset uszkodzeń, co jak na ten czołg naprawdę jest wynikiem dobrym, mimo że to szósty tier, to naprawdę ciężko w tej bi-, i pojawia nam się arta na plecach. Wyjeżdża nas M czterdzieści jeden H M C i po bitwie dwa metry do arty. <laughs> Objeżdża Przemek tą artę. Wyjeżdża druga arta. Robi się bardzo wesoło. Zobaczmy, co się dzieje. Próbuje teraz Przemek zdjąć tą artę. Tak jest, ale jeszcze druga. Druga nie trafiła. Druga nie trafiła. Ogromny fart. Dwie arty wyjechały na nas praktycznie jednocześnie. Teraz Przemek objeżdża tego P Z. On dosyć szybko ładuje, trzeba uważać. Nie ma opuszczania. Jest! Jest! Dobra, obejrzyjmy sobie wyniki końcowe. Jak widzieliście, ta bitwa taka dosyć dziwna, epicka, ale jednak z emocjami. Odznaka mistrzowska, medal Kołobanowa sam na sześciu, medal Pascucciego, medal Pula na S U sto Y, no naprawdę, rzadkość. Duży kaliber i specjalista. trzy tysiące dziewięćdziesiąt siedem obrażeń, także jakoś nie bardzo dużo, ale za to dziesięć fragów. Expa również nie, nie naliczyła jakoś specjalnie, tysiąc pięćset dwadzieścia siedem, jedenaście strzałów oddanych, dziesięć w celu i dziesięć przebić, także dziesięć strzałów i <laughs> medal Pula. Dwa kilometry przejechane, troszkę obrony, troszkę asysty, zarobek dwadzieścia pięć tysięcy zaledwie bez konta premium, także też jakiś żart. No i tyle, i tyle. Także zobaczyliście sobie epicką bitwę na takiej, a nie innej maszynie. Nie spodziewajcie się bitwy epickiej na S U sto Y, w której będą niesamowite manewry, mobilność i nie wiadomo co jeszcze. To i tak jest nieźle jak na ten czołg. Tutaj były emocje, były manewry, były one-shoty i były medale. Także gratulacje. Trzymajcie się, hejka.